Daniel czyta. Małpa w kąpieli. Autor Aleksander Fredro. Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół, cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła, małpa figlarz nóż do dzieła. Wziąwszy pański czepek ranny, prześcieradło i zwierciadło, szóst do wanny. Dalej kurki kręcić żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj, małpa myśli w to mi graj. Hejże kozły, nurki, zwroty, figle, psoty, aż się wody pod nią mącą. Ale ciepła coś za wiele, trochę nadto, ba, gorąca. Fraszka, małpa nie ciele, sobie poradzi, skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi. Aj, gwałtu, piecze, nie ma co czekać, trzeba uciekać. Małpa w nogi, ukrop za nią, tuż, tuż w tropy, aż pod progi. To nie żarty, parzy, stopy, dalej w okno, brzęk. Uciekła, że tylko palce popiekła, nader szczęśliwa. Tak to zwykle małpą bywa. Jeżeli Ci się podobało, wciśnij like, sub, dzwonek lub zostaw komentarz.